Wystawianie murarek na plantację rzepaku czy do sadu. Te skrzynki gniazdowe to one mogą być obojętne jakie. To nie jest istotne, nawet one nie muszą być estetyczne. Te, które tutaj Sumiagro Państwu przygotowuje, no to takie powiedziałbym, no bo Sumiagro nie może sobie pozwolić na to, żeby wyglądało to dziadowsko. No to one będą ładne. Ale jeżeli Państwo byście chcieli sami sobie tam namnażać tą populację, czy nabić te kokony, no to możecie sobie wykorzystać obojętne co. No i ja tutaj celowo dałem taką skrzynkę z jakiejś tam skrzynki przeciętej kiedyś, tam nie wiadomo do czego ona tam służyła. Jakieś tam nogi daliśmy, daszek z płyty i właściwie tyle. No jak tam w sadzie nikt tego nie ogląda, to nie musi być to specjalnie estetyczne. Najważniejsze, żeby przygotować te trzcinowe rurki, no mieć te kokony i wystawić to w odpowiednim miejscu do sadu. Teraz ten materiał gniazdowy to są trzcinowe rurki. Najlepsze są te trzcinowe rurki o długości 10-12 cm, maksymalnie 15. No dłużej nie ma potrzeby, bo one i tak składają tam średnio około 6-7 komórek w każdej rurce, więc jak damy 20 cm, no to czasem się zdarzy, że nam wszystko zapełnią, ale większość takich długich rurek jest niezasiedlona wcale albo zasiedlona w małej części. Więc żeby wykorzystać ten materiał gniazdowy lepiej, najlepiej jest to pociąć na jakieś takie 10-12 cm od odcinki i w tej formie to podawać. No tniemy to na przykład takim nożem jak do tapet. No one są dobre, bo są ostre, jak się nam stępi, to wymieniamy, nie musimy się tam bawić z ostrzeniem i tak dalej. To cięcie można dokonywać pod kątem, bo też to będzie proste, czy to będzie pod kątem, to jest wszystko jedno. Byle to nie było zgniecione, bo ktoś pyta, a sekatorem to nie można. Nie, nie za bardzo, bo sekator nam zgniecie, prawda? Więc ona już tam do środka się nie dostanie. Średnica rurki powinna być tak od 6 mm w górę, ta wewnętrzna. Chodzi o to, żeby ona się tam po prostu zmieściła. Jeżeli damy takie słomeczki cienkie, to ona tam nie wejdzie. I to taki materiał gniazdowy do niczego. Więc on musi być tak, no, już 5 mm to takie całkowite minimum, ale tak najlepiej od 6 mm w górę. Wiążemy to w pęczki, żeby nam się to nie rozsypywało, bo potem łatwiej to układać w takiej skrzynce i no, na przykład po te 70-80 sztuk, wtedy wiemy, ile tego wystawiamy, bo to musi być odpowiednia liczba tych rurek na liczbę kokonów. Z takich no, doświadczeń praktycznych wyszło nam, że na 1000 kokonów wystarczy 700 rurek. Chodzi o to, że każda samiczka zakłada około 14-15 komórek w swoim życiu, a w każdej rurce mamy po 7, około 7 komórek pojedynczych, więc na każdą samiczkę powinny przypadać dwie rurki. A ze względu na to, że w populacji mamy między 30 a 40% samiczek, bo tam jest przewaga samców, no przyjmijmy, że mamy ich 35%, no to na 1000 kokonów mamy 350 samiczek. I na każdą samiczkę dwie rurki, czyli 700 rurek wystarcza nam do Dla 1000 kokonów. I to jest taka optymalna ilość, bo ktoś mógłby, jak włożę więcej, to będę miał więcej. No nie za bardzo, bo potem mamy te rurki puste, częściowo zasiedlone tylko, to już są zwykle samce, które są jakby no mniej korzystne, znaczy mniej potrzebne do zapylania. Oczywiście zapylają w pobliżu tej kolonii, bo one latają na niewielkich dystansach, tam nie zbierają może pyłku, no ale żeby mieć siłę latać, to nektar muszą lizać, więc jak są na tym kwiatku, to przy okazji coś tam zapylą. Więc one też tam tą rolę w zapylaniu pełnią, no ale głównymi zapylaczami są samiczki. Więc no, produkowanie w tej populacji tych samców nie za bardzo ma sens, bo potem mamy puste rurki, musimy je rozłupywać, chodzi o też o tą walkę z tymi pasożytami, żeby no, redukować rozwój pasożytów, musimy je wydobywać po sezonie te rurki i co roku dawać nowy materiał gniazdowy. No to potem rozłupujemy te puste rurki, kupę mamy takiej na darmo tak naprawdę, więc lepiej jest, kiedy damy tą odpowiednią ilość, czyli te o 30% mniej rurek w stosunku do liczby kokonów. Kiedy to wystawiamy? A i ten materiał gniazdowy no, w takiej małej skrzynce to wygląda tak. No to mamy te pęczki upchane ciasno, tutaj mamy te dwa pudełka z tymi kokonami. No to jak te pudełka wyglądają, to mało istotne. To w końcu no, jakieś tam tekturowe pudełka i tyle. To nie jest ważne. Ważne jest, żeby one, jeżeli są zamknięte, to żeby miały otwory. Bo jak się pszczoły wygryzają, no to one muszą wyjść, tak? Czyli nie można postawić takiego pudełka zamkniętego, no bo one tam gdzieś tam się może przycisną tam przez jakieś tam szczeliny, no ale na pewno będą miały kłopot. Jeżeli byście Państwo mieli tego typu pudełko, a coś w tym stylu jest, tylko większe, bo to jest tam, gdzie te 3000 kokonów Państwo dostaniecie, to jest troszkę większe pudełko, to w tym pudełku należy od góry wyciąć otwór taki powiedzmy 2 na 3 cm, żeby sobie pszczoły wyszły po tym, jak się wygryzły. Z tych właśnie w tych pudełkach, które Państwo dostaniecie od sumiarza.
Z tego co pamiętam, to tam też jest instrukcja obsługi dołączona.
No tam coś jest na ten temat, więc...
Tak, jest instrukcja obsługi, także trzeba będzie najpierw przeczytać, żeby jakiegoś błędu nie popełnić.
A jakby były pytania, to dzwonić albo tak.
To właśnie, coś miałem powiedzieć.
Teraz tak, kiedy wystawiamy te kokony? Właściwie to powinniśmy wystawić co najmniej 2 tygodnie przed przewidywanym zakwitnięciem tego sadu. Sadu czy plantacji rzepaku. Bo no, to celowanie, znaczy jeżeli chodzi o rzepak, to może mniejszy problem, bo rzepak kwitnie dosyć długo. Ale jeżeli chodzi o sad, to moglibyśmy mieć kłopot. My tak zrobiliśmy znowu takie doświadczenie, że chcieliśmy wystawić to tak dokładnie na tydzień przed przewidywanym zakwitnięciem sadu, bo przewidywaliśmy, że najpierw wyjdą samce, samiczki nam zdążą, wyjdą w sam raz na kwitnienie. No i wystawiliśmy to do sadu wiśniowego, kiedy jeszcze no, wydawało nam się, że za tydzień ten sad zakwitnie, a 2 dni później przyszły wysokie temperatury, było słonecznie, sad nam zakwitł w ciągu 1-2 dni, samce wyszły, a samiczki nam wyszły pod koniec kwitnienia sadu. Więc bezpiecznie jest je wystawić wcześniej i one dostosują swoje wyjście do warunków na zewnątrz. I na pewno się nie spóźnią, bo jak one latają przez półtora miesiąca, to one trafią z tym swoim lotem na pewno na kwitnienie i nie będzie kłopotu. Lepiej jest wystawić to wcześniej, czyli na przykład w pierwszej połowie kwietnia, niż wystawić to w drugiej połowie kwietnia i się spóźnić. Także no to jest tak, żeby było bezpiecznie, to przynajmniej 2 tygodnie przed przewidywanym kwitnieniem plantacji. I co? Ważną rzeczą jest zabezpieczenie skrzynki przed ptakami, siatką. Jeżeli mamy skrzynkę, i to tak będzie tutaj w tych skrzynkach, które sobie ja przygotuję, tam będzie taka siatka. Jeżeli włożymy te trzcinowe rurki, czy będziemy je tam mieli włożone w tych skrzynkach, ułożone, włożymy kokony, rozetniemy, wytniemy dziurę w tym pudełku, to na przód tej kolonii dajemy siatkę, żeby nam się ptaki do tego nie dostawały. Bo ptaki, nawet małe te sikorki, one zobaczą, że tam owad się kręci, no to one chcą złapać tego owada. Złapać go nie złapią, bo może za szybki. No to ciągną za te rurki, bo owad wszedł do rurki, więc one wyciągają te rurki. I taka rurka jak wypadnie na zewnątrz, to w środku jest jakaś tam żerująca larwa. I pod wpływem tego uderzenia larwa odpada od tego pyłku i ona nie potrafi znaleźć drogi powrotnej do tego pyłku i zwykle ginie z głodu. Mieliśmy takie przypadki, kiedy nam się sporo tych rurek wysypało z powodu właśnie tej działalności ptaków, to tam ten procent, znaczy procent przyrostu populacji był dużo niższy, bo w takiej jednej rurce była jedna komórka, znaczy jeden kokon albo dwa kokony, a reszta to były larwy zamarłe. Tu jeszcze taka jest, taki to ma sens, że ta larwa, która żeruje, ona żeruje jakby w głąb rurki. Zjada pyłek systematycznie. Jak już go zje, to się musi odwrócić. Odwraca się i wtedy dopiero przejdzie kokon. Bo ona musi być skierowana głową do wyjścia. Bo gdyby była skierowana głową w drugą stronę, no to dwie by się spotkały i na pewno by się zjadły. Bo jedna i druga chciałaby wyjść, jedna myśli, że tam jest wyjście, druga myśli, że tam jest wyjście i by się zwalczyły. I one w momencie tego żerowania wiedzą, że to jest, że idą w kierunku w głąb otworu, a przed przypoczwarzeniem odwracają się. I kiedy my je tam poddamy tym wstrząsom, ona odpadnie od tego pyłku, to jej się w głowie troszeczkę pomiesza. I tak naprawdę ona straci tę orientację, gdzie jest ten kierunek tego wyjścia. I nawet gdyby do tego pyłku jednak tam się dostała, to ona tam raczej może mieć problem z tą orientacją. Podejrzewamy, że tak jest, bo tam stanie w głowie siedzi, to trudno powiedzieć. Ale tak wydaje się to logiczne. Także dobrze jest tego nie wstrząsać. Stąd też niewskazane jest przenoszenie czy przewożenie, bo tam przenieść delikatnie taką kolonię po zakończeniu lotów pszczół, żeby ona tam nie przeszkadzała na plantacji, delikatnie gdzieś tam przenieść na bok. Oczywiście można, żeby tym nie trząść, ale jak weźmiemy to na przyczepę ciągnikową, czy gdzieś tam do samochodu i przejedziemy po tym polu, no to wytrzepiemy dobrze tymi rurkami i tam nie wiadomo tak naprawdę, co się w środku stanie. Więc lepiej jest, kiedy to delikatnie przeniesiemy gdzieś tam w jakieś takie miejsce bezpieczne, które tam nie będzie nam z niczym kolidować. To takie troszkę podsumowanie.
Trzcinowe rurki, średnica wewnętrzna od 6 mm w górę, długość 10 do 15, ja bym nawet był skłonny powiedzieć, że to bliżej 12, te 15 to troszeczkę za dużo. Pocięte, powiązać w pęczki, bo to jest wygodniej po prostu. Łatwiej jest tam oszacować, ile my tych pęczków mamy, potem one nam się nie wysypują z tych, bo gdybyśmy takie obkładali sobie pojedynczo, to one są lekkie, jakieś podmuchy wiatru, zmiany wilgoci i tak dalej, to wszystko nam się rusza, wysypywałoby nam się na pewno. Kiedy mamy to w pęczkach, to się nam to wszystko trzyma razem. To też już o tym mówiłem, że wkładamy do takiej kolonii o 1/3 mniej rurek niż jest tych kokonów. To cały sens tego zabiegu Państwu wytłumaczyłem. To też już o tym wspomniałem, no troszeczkę tak chaotycznie było, no ale że minimum 2 tygodnie przed tym przewidywanym zakwitnięciem. I powinniśmy zostawić te rurki, tą całą kolonię w spokoju gdzieś tak do września. Bo tam nam przebiegają te wszystkie procesy, o których mówiliśmy, całe to przepoczwarzanie się, żeby tym nie trząść, to niech to sobie tam spokojnie stoi. We wrześniu, czy tam na początku października możemy to stamtąd zabrać, przywieźć do domu, wstawić gdzieś tam w zimnym miejscu.
Czyli jeżeli taki ul, tak, taki domek sobie stoi nie między rzędami, tylko w rzędzie, powiedzmy, sadu, to on spokojnie sobie może tam później stać nawet do września, rozumiem, tak? Nie musi być.
Jeżeli nie przeszkadza, no to tak.
Jeżeli nie przeszkadza. Jeżeli nie przeszkadza, to może stać.
Oczywiście, że tak. Tylko że tak, to jest problem z tymi zabiegami.
Mhm, no właśnie.
Jeszcze. Bo no, oczywiście robimy wszystko zgodnie ze sztuką, po locie pszczół, wieczorem oprysk i tak dalej. No ale jeżeli wstawimy to między drzewami, no to jedziemy opryskiwaczem, no i tam troszeczkę tej mgły tam dajemy po tym wszystkim, tak?
No tak.
No chciał, nie chciał, do środka tej kolonii te ciecze robocze tam się nagoni na pewno. Więc ja bym radził, żeby na ten czas tego przejazdu zakładać worek foliowy na taką kolonię.
Mhm.
Założyć ten worek foliowy, żebyśmy jej tam tej cieczy roboczej nie nagonili, a potem to zdjąć. One nocują w rurkach. Więc w zasadzie wieczorem po zmierzchu one już tam siedzą w środku.